Recenzja. Na zakładce Recenzja, analogicznie jak w Wordzie, mamy możliwość sprawdzenia pisowni, poszukania w słowniku, wykorzystania tezaurusa, przetłumaczenia, dodania komentarza oraz wszystkich z tym związanych operacji, usunięcia, poprzedni, następny itd. Ale mamy też kilka nowych. Możemy chronić arkusz, gdzie po wybraniu tego przycisku określamy hasłem, jakie elementy zostaną chronione. Na zasadzie zaznaczenia checkbox ustawiamy, że dany element zostaje aktywny. Obok mamy możliwość chronienia skoroszytu. Tutaj chronimy cały skoroszyt. Możemy wybrać, czy chronimy jego strukturę, czy okna, czy obydwie opcje naraz. Też wpisujemy hasło. Obok mamy możliwość udostępnienia skoroszytu innym użytkownikom naszego komputera. Jeżeli na naszym komputerze pracuje czy ma założone konta 5 osób, Jan, Joanna, Grzegorz, Marek, to możemy w tym miejscu dodać użytkowników i pozwolić im na oglądanie, czyli na przykład Joanna może, natomiast cała reszta nie. Obok znajduje się kilka dodatkowych elementów, które możemy wybrać. Są one bardziej rozbudowane, więc we własnym zakresie można je sprawdzić. Ewentualnie wejść na stronę microsoft.com i tam wszystkie te elementy są bardzo szczegółowo wytłumaczone.